Siemaneczko, moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z Piggy. Tak jak słyszycie w tle, została zmieniona muzyczka na tle świątecznym. Jeszcze mamy nowy Season Pass, jeszcze pokażę wam jedną rzecz. The Mr. P plush is now out. In partnership with Makeship, get a one-of-a-kind plushie of Mr. P. At certain sale milestones, rewards will unlock for every player to claim or hunt. Note, we did not expect milestones to be achieved so quick. Rewards will be released as soon as possible. Wow. Mamy takie coś. Mamy Season Passa. Odebraliśmy tokeny. Mamy nową umiejętność, którą sobie przetestujemy. Mamy nowego skina. Georgie Costume. Mamy nowe dekoracje. Mamy nowego alternatywnego skina do Kony. Mamy nowego skina. Mamy 3 razy więcej tokenów. Mamy pułapkę. Mamy nowego skina, czyli Mr. P Jolly. Mamy nowy event, który się przyda. Jeszcze został nam jeszcze jeden alternatywny skin i jeszcze jeden skin. Przechodzimy do Book 2, ponieważ w Book 2 jest nowy chapter. W sumie mogłem sobie wejść na prywatny serwer. W Book 2 jest prywatny serwer. A jeszcze przenosimy się dlatego, bo to też została zmieniona muzyczka w tle. To zaraz wam pokażę co i jak. Super. Ech, powinniśmy już mieć to. O. To też jest zajebiście zmienione na tle. A zostałem zabity? O! Tak jak wam teraz pokazuję, jest nowy chapter, moi drodzy. Jest nowy skin, zobaczcie. Jest nowy chapter, jest nowy skin. Jest pan Ciastek, którego sobie przetestujemy, bo go zdobyłem. Jeszcze będę nagrywał osobne odcinki, gdzie przechodzimy DK chapter oraz właśnie ten nowy chapter zimowy.
Przechodzimy do build moda, ponieważ mamy już nowości.
Lenor przedstawia, czy w środku miasta można uzyskać na świeżym powietrzu?
<clears throat>
Teraz to prostsze dzięki innowacyjnym płynom.
Dobra.
Wypróbuj Lenor Fresh Air Effect, by pranie pachniało w domu tak, jakby suszyło się na zewnątrz. Odkryj najlepszy efekt świeżości Lenor.
Przechodzimy sobie tutaj, ponieważ mamy takie coś.
Co to za gwiazda? Nie, to Meglio.
Dobra. Zapiszę sobie. Cyk. Jeżeli sobie przejdziemy tutaj, mam alternatywnego skina do Kony. Zobaczcie. Mam dwa nowe skiny, które się wyświetlają na początku.
Prawie się ukradłam.
Jeszcze za niedługo będę miał alternatywnego skina do Duokary i nowego skina, których sobie przetestuję później, jak ich oczywiście zdobędę. Jeszcze chciałbym przetestować tą nową umiejętność. Zobaczcie, jak sobie wejdę tutaj, tu mamy Georgie Custom oraz Mr. Pijoli. Najpierw przetestujemy tego nowego skina. George'a. No mamy nowego skina, czy to jest ciastek? Jeszcze raz sobie go przetestujemy.
Inspiracji. Teraz zapachy Tous, Armani, Calvin Klein i wiele innych aż do 60% taniej.
I mamy nowe itemy, mamy śnieżki, mamy choinkę, mamy
Niezależnie od tego, czy masz ochotę wyjątkowo.
dyniowego bałwana, mamy nową fontannę świąteczną, tak jakby. Jak sobie damy śnieżkę tu, to ta śnieżka się powiększa. Zobaczcie.
Ogród najpiękniejszymi światełkami.
I zobaczcie, można tę śnieżkę przesunąć.
Ej, ten ciastek, którego teraz testuję, ma 3 animacje jumpscarów. Zaraz wam pokażę. No. 3 animacje jumpscarów ma ten ciastek. Jeszcze chciałbym tę umiejętność przetestować. Tą blokadę. Przetestujemy sobie kolejnego nowego skina. Cyk. No jest nowa blokada. Taki jest jumpscare kolejnego nowego skina. Cyk. Tu nie ma więcej animacji. Jeszcze przetestujmy sobie Alternative Cone. Aha. Ale jest nowy soundtrack tej Kony, zobaczcie. Jest nowy soundtrack.
Oszczędziła także rolników. O jaką pomoc mogą się starać?
Patrz! Ej, ta blokada działa! To jest nowa animacja jumpscare'a od Kony, zobaczcie. Ale te skiny są przekozackie, ja pierdzielę. Wow.
Skutki tegorocznego żywiołu dotknęły około rolników w całym kraju.
Dobra, przenosimy się na tego gostka, bo ja go uwielbiam.
A dokładnie na terenie gospodarstwa
Przetestujmy sobie jeszcze tą śnieżkę.
Pan Jan Bartoszewski, również rolnik poszkodowany przez powódź. Od pana gospodarza zacznę. Panie Grzegorzu, jakie straty?
Kolejna śnieżka i kolejna śnieżka. Możecie sobie dać tych śnieżek ile chcecie. Zależy, ile sobie ustawicie. No.
Jakie straty spowodowane przez powódź?
Zrobię tak jeszcze.
Z Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa skorzystaliśmy z dotacji na zakup sprzętu, maszyn i tam jednym z warunków, żeby otrzymać tą dotację, trzeba było zwiększyć wartość ekonomiczną gospodarstwa i na chwilę obecną nie możemy zmniejszyć uprawy czy zaprzestać uprawy tych gruntów, bo konsekwencją tego będzie brak dotacji na zakup maszyn i po prostu moim zdaniem
Dobra. No. Długo się zbiera te śnieżki. No. Przesuń tą śnieżkę. Zobaczcie, gdzie ta śnieżka pa! Cyk! No, ten skin jest słodki, ale creepy, zobaczcie. Ja pierdzielę. Uwielbiam tego skina. Jestem jego fanem. To już udało się przetestować więcej z takich rzeczy. Mam nadzieję, że będzie mapka z takich zimowych rzeczy. Aha, internet. Dobra, zajebiście. Dobra, moi drodzy, dziękuję wam za uwagę. Zostawcie łapeczkę do góry, proszę. Subskrybujcie kanał, żeby nowości z gry Piggy was nie ominęły, więc ja już się z wami żegnam. Do zobaczenia. Elo!